Dzień dobry w kolejnym filmie. Dzisiaj dokończę te zadania, które zaczęliśmy. Zrobiliśmy sześć zadań. E, repetytorium Tak zdam. E, zaczynamy od zadania siódmego, to jest strona dwudziesta siódma. Wartość wyrażenia dwa razy dwa do potęgi siódmej dodać dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi piątej wynosi. Zapiszę może ten przykład. dwa razy dwa do potęgi siódmej dodać dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi piątej. Tak wygląda przykład. E, mamy dodawanie, mamy mnożenia. Pamiętajcie, że wzorów e, tych na mm, potęgowanie, kiedy mamy takie same podstawy, możemy używać tylko w mnożeniu i dzieleniu. Czyli mogę zastosować wzór w tym miejscu oraz mogę zastosować w tym miejscu. Nie mogę stosować wzoru z dodawaniem, bo takiego po prostu nie ma. dwa razy dwa do potęgi siódmej to jest dwa do potęgi pierwszej razy dwa do siódmej, dodajemy wykładniki, czyli dwa do potęgi ósmej. Dodać dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi piątej. Mnożenie, dodajemy wykładniki, dwa do potęgi ósmej. No i teraz pytanie, co z tym zrobić? dwa do potęgi ósmej dodać dwa do potęgi ósmej. A gdybym miała napisane po prostu coś plus coś. Jabłko plus jabłko. To jest to samo, co dwa jabłka, bo mam to samo plus to samo. I ja mogę napisać, że mam dwa razy co takiego? No dwa razy po prostu dwa do ósmej. Skoro ja mam dwa do ósmej, dodać dwa do ósmej, czyli mam dwa razy dwa do ósmej, a dwa razy dwa do ósmej my już umiemy robić, bo ja mam mnożenie. Więc mogę sobie dopisać tutaj jedyneczkę i będzie to dwa do potęgi dziewiątej. Mam nadzieję, że daliście radę bez mojej pomocy tak naprawdę. Oby tak było. Dobrze, następne zadanie. Zadanie ósme. Parą liczb równych jest. Czy to są parę, parę liczb równych, czy to będzie to C, czy będą tutaj te dwie na końcu e, liczby równe. No i musimy to po prostu obliczyć. trzy do potęgi siódmej dzielone przez trzy. Mamy dzielenie i te same podstawy. Jeśli mam te same podstawy i dzielenie, mogę sobie tutaj dopisać jedyneczkę i mogę odjąć wykładniki. trzy do potęgi szóstej, yy, siódmej dzielone przez trzy do potęgi pierwszej to jest trzy do potęgi siedem odjąć jeden, czyli po prostu sześć. Natomiast tutaj powiedzcie mi, czy to będzie liczba dodatnia, czy będzie to liczba ujemna? Liczba ujemna do potęgi trzeciej, do potęgi nieparzystej. Ten minus się nie usunie, on będzie. To będzie na pewno jakaś liczba na minusie. I tak naprawdę w tym momencie ja już nie muszę nic robić.
Bo to nie będzie równe tak czy tak. Skoro z tej strony na pewno będzie liczba dodatnia, a z tej strony ujemna, no to już my nie mamy czego porównywać, to nie będą pary liczb równych, a odpada. Ja mogę odpowiedzieć Wam, jak to się robi, bo jeśli będzie ujemna, zamiast dziewiątki jestem w stanie napisać trzy do drugiej i to wszystko jeszcze do trzeciej, czyli będzie minus trzy do szóstej. No ale jednak minus, więc to nie będą liczby takie same. Mm, minus dwa do potęgi szóstej. Czy to będzie liczba dodatnia czy ujemna? Minus dwójka do potęgi szóstej. Liczba ujemna przemnożona do parzystej potęgi będzie liczbą dodatnią, czyli mogę napisać po prostu dwa do szóstej. Natomiast tutaj podstaw, podstaw nie mamy takich samych, nie mogę użyć tego wzoru, co tutaj w poprzednich przykładach, ale mamy te same wykładniki. Jeśli mamy te same wykładniki i dzielenie, to ja po prostu mogę podzielić sobie te podstawy. Dzielę podstawy. Ile to będzie minus pięć dzielone na minus dwa i pół? Minus pięć dzielone przez dwa i pół na minusie. I to wszystko będzie do tej potęgi szóstej. Minus pięć dzielone na minus dwa i pół. Ile to będzie ym, pięć dzielone przez dwa i pół? Ile dwóch, jakby ile dwóch i półówek? Nie wiem, to się, tego się chyba nie odmienia. E, mieści się w piątce. No dwie. Ujemna dzielone przez ujemne to będzie dodatnia, więc po prostu będzie to dwa do szóstej. No i czy to jest to samo? Dokładnie tak. Tutaj będziemy mieć dwa do szóstej wynik i tutaj mamy dwa do szóstej, więc to będzie na pewno ta odpowiedź. Gdybyśmy jeszcze chcieli porównać, no to w tym przykładzie co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Musiałabym obliczyć dwa do potęgi siódmej. cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem minus dwa, sto dwadzieścia sześć. Inaczej się tego nie da zrobić, bo nie mam takich samych nawet, żeby jakoś tak zredukować, typu jabłko plus jabłko, nie da się. trzydzieści dwa to jest dwa do piątej. trzydzieści dwa razy. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus osiem to jest minus dwa. Więc trzydzieści dwa razy minus dwa. I tutaj znowu będę miała liczbę ujemną, a tu będę miała liczbę dodatnią. No i też już po prostu odpada. Eee, tutaj też na pewno e, nie będziemy mogli tego zrobić. Jest mnożenie, więc jak w mnożeniu mogę wrzucić wszystko pod jeden pierwiastek. Pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z dwudziestu to jest pierwiastek ze stu, czyli dziesięć. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest po prostu osiem. dziesięć plus osiem, czyli będzie wynik osiemnaście z tej strony. A z tej strony co by tu było? Pierwiastka trzeciego stopnia z dwustu pięćdziesięciu nie znamy. Pierwiastka z czterech trzeciego stopnia nie znamy. Pierwiastek z trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech znamy, jest to cztery. Często wam się myli. Czasem piszecie, że to jest osiem. Nie, bo to jest pierwiastek kwadratowy. Wtedy tak. A tutaj jest sześcienny. Yy, mogę sobie, jeśli to jest mnożenie, wrzucić wszystko do jednego pierwiastka. I mam pierwiastek trzeciego stopnia z dwieście pięćdziesiąt razy cztery, czyli z tysiąca.
Pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca to jest po prostu dziesięć. Dodać cztery, czyli czternaście. Tam było osiemnaście, tu jest czternaście. No niestety to nie jest równe. Tutaj nie mogę postawić znaku równości. Jest różne. Czyli zostaje nam podpunkt B. Tyle. Dziewiąte. Wysokość rombu o polu piętnaście pierwiastków z trzech i boku długości pięć wynosi trzy pierwiastki z trzech, trzy, siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzech i jeden przez trzy pierwiastki z trzech. No dobra. Przepisuję sobie te, wypiszę sobie dane i narysuję sobie romb. To zawsze mi pomaga. Yy, wysokość rombu. Romb, przypominam, że romb to jest czworokąt, który ma cztery boki równej długości. I tyle wystarczy, jeśli mówimy o definicji. Yy, jego pole, pole całego rombu wynosi piętnaście pierwiastków z trzech. Bok długości pięć. Czyli ja wiem, że długość boku to jest pięć. Mogę napisać jakiś A. Po prostu pięć. No i teraz y, pytają nas o wysokość. Tego nie znamy. I tu jest taki myk. Jaki jest wzór na pole rombu? Większość z Was na pewno by mi teraz powiedziała, e, moment, muszę się skupić teraz. Mm, E razy E, E razy F przez dwa, czyli wymnożony iloczyn przekątnych podzielony przez dwa. Połowa iloczynu przekątnych. Tak mogłam napisać. Ja napiszę z boku tutaj ten e, wzór, który nam się kojarzy, czyli E razy F przez dwa. Oj, zrobię tak, bo brzydko napisałam. E, I wtedy muszę mieć podane dwie przekątne. Jedną przekątną i drugą przekątną. Czy ja tutaj mam przekątne? No nie, więc ja nie mogę, ja nie mogę wykorzystać tego wzoru, bo ja tutaj nic nie mam podane. Podano mam tylko pole i tyle. Ale zwróćcie uwagę na to. Mam podane A. I na pewno nie jest to bez, bez, jakby bez powodu, że mi podali to A. Mam znaleźć H. Czy znacie jakiś wzór, który moglibyśmy tutaj wykorzystać? No, romb to jest, ale nie chodzi właśnie o romb. Zwróćcie uwagę na to, jak się nazywa taka figura, ale nie nazywając ją rombem. Jest to czworokąt i on ma też, zwróćcie uwagę tutaj, dwie pary, dwie pary boków równoległych. Czyli jeśli ma dwie pary boków równoległych, to ja też mogę nazwać tą figurę równoległobokiem. To też jest równoległobok.
A wzór na pole równoległoboku jest powiązany z czym? Z podstawą i wysokością, która spada na tą podstawę. Czyli jeśli ja znam pole, bo wiem, że pole moje wychodzi piętnaście pierwiastków z trzech. Zamiast tego P przepisałam piętnaście pierwiastków z trzech. Jeśli wiem, że A zamiast A mogę wpisać pięć, mnożenie przepisuję i brakuje mi tutaj H. Nie mam podanego H. To pięć razy ile da nam piętnaście pierwiastków z trzech? pięć razy co da nam e, e, piętnaście pierwiastków z trzech. To tak jakbym chciała sobie tutaj rozłożyć. Tu jest mnożenie przecież. Ja mogę napisać to piętnaście jako pięć razy co? pięć razy trzy i jeszcze razy pierwiastek z trzech. A po drugiej stronie, czego mi tutaj brakuje? Mam już piątkę, brakuje mi tego. Czyli wystarczy, że napiszemy trzy pierwiastki z trzech. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Czyli jeszcze raz, nie możemy wykorzystać wzoru na, e, na romb, bo po prostu nie mamy danych. I musimy wykorzystać to, że mamy podaną podstawę, że szukamy wysokości, czyli musimy wykorzystać wzoru na równoległobok. Każdy romb jest równoległobokiem, więc ten wzór idealnie tutaj pasuje. Więc odpowiedź y, to jest trzy pierwiastki z trzech. Wysokość jest równa trzy pierwiastki z trzech. Zadanie dziesiąte. Bardzo podobne zadanie do co jak poprzednie, czyli parą liczb równych jest. I musimy wybrać parę liczb, liczby równych, czyli po prostu to jest kwestia tylko rachunków. Yy, mnożenie pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu. Znamy ten pierwiastek? Znamy, bo pięć do potęgi trzeciej da sto dwadzieścia pięć. Więc pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu to po prostu jest pięć razy jedna dwudziesta piąta. Pierwiastek z jednej dwudziestej piątej. Pierwiastek z jedynki to jest jeden, a pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć. pięć razy jedna piąta. pięć razy biorę jedną część z pięciu. pięć razy jedna piąta po prostu to jest jedna całość. Tutaj, co tu się dzieje? Mamy pierwiastki kwadratowe oba. Zamieńmy na początek, żeby nie było liczb mieszanych. Liczby mieszane w ułamkach naprawdę utrudniają. Pierwiastek z jeden razy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć plus dwadzieścia cztery jest to yy, czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. Mamy dzielenie dwóch pierwiastków. Ja mogę to wszystko wrzucić pod jeden pierwiastek i nawet zamienić na mnożenie od razu liczby odwrotnej. Mnożę, liczba odwrotna. I popatrzcie, co tu się dzieje. Jak ładnie może się skrócić to czterdzieści dziewięć.
sześćset dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Możemy podzielić przez dwadzieścia pięć. To będzie jeden. W stówce ile się mieści dwudziestek piątek? cztery. W dwóch stówkach osiem, a w sześciu stówkach sześć razy cztery, dwadzieścia cztery. Plus jeszcze jedna, tutaj dwudziesta piąta. No więc z tego nam wyjdzie dwadzieścia pięć pierwszych. To będzie dwadzieścia pięć. dwadzieścia, pierwiastek z dwudziestu pięciu pierwszych. dwadzieścia pięć pierwszych to jest po prostu dwadzieścia pięć. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć. No nie są to liczby równe, więc odpada. Kolejny przykład. dwa do potęgi drugiej razy pięć do potęgi drugiej. dwa do potęgi drugiej to jest cztery. pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć. I to wszystko było pod pierwiastkiem, więc musimy też schować pod pierwiastek. cztery razy dwadzieścia pięć to jest sto. Pierwiastek ze stu to jest dziesięć. Natomiast tutaj dziesięć do potęgi trzeciej dzielone przez pięć do potęgi trzeciej. Mam takie same wykładniki, więc wystarczy, że tutaj się pozbędziemy, podzielimy sobie te podstawy. To dzielone przez to. Zostawiam pierwiastek trzeciego stopnia, bo był. dziesięć dzielone na pięć to jest dwa i zostaje nam pierwiastek trzeciego stopnia. Jeśli coś jest do potęgi trzeciej, a jest trzeciego stopnia, usuwa nam się wtedy pierwiastek, zostaje nam po prostu dwa. No nie są to pary równe. I ostatni przykład, przedostatni przykład, trzeci przykład. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem razy. Ile to będzie? Pierwiastek trzeciego stopnia z liczby ujemnej jest liczbą ujemną i tu na pewno będzie liczba ujemna. Co razy co razy co da jedną ósmą. Jedna druga. Bo pierwiastek trzeciego stopnia to jest jeden, to jest jeden, pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest dwa. osiem razy minus jedna druga. Dodatnia razy ujemna, więc wynik będzie ujemny. osiem razy pół, osiem połówek to jest po prostu cztery. dwa do potęgi drugiej to jest cztery razy. Pierwiastek z jednej czwartej. Co razy co da jedną czwartą. Pierwiastek z jedynki to jest jeden, pierwiastek z czterech to jest dwa. cztery razy pół. cztery połóweczki to jest dwa. No i znowu nam się nie zgadza. Musimy lecieć dalej. D. Pierwiastek z trzydziestu dwóch dzielone przez pierwiastek z dwóch. Pierwiastki mam kwadratowe dzielenie, więc mogę to po prostu połączyć. Pierwiastek trzydzieści dwa dzielone na dwa to jest szesnaście. Pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, ile to będzie?
dwa. Pierwiastek z szesnastu to jest cztery razy dwa, więc to jest równe osiem. To pierwsze całe wyrażenie jest równe osiem. Natomiast w drugim wyrażeniu pierwiastek e, trzeciego stopnia z dwóch razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Mnożenie mamy tutaj, pierwiastki są takie same, znaczy ten sam stopień, więc możemy je połączyć. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwa razy cztery, czyli z ośmiu, ile jest równy? Po prostu dwa razy dwadzieścia pięć minus dziewięć. dwadzieścia pięć minus dziewięć to jest szesnaście. Pierwiastek z szesnastu to jest cztery. dwa razy cztery, osiem. No w końcu się zgadza. Mamy przykład D. Ostatnie zadanie. Wybierz od, y, odpowiedź wśród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź y, wśród oznaczonych literami C i D. Wartość wyrażenia tego jest równa dziesięć lub pierwiastek z dwóch. Wartość wyrażenia tego drugiego jest równa dwa pierwiastki z pięciu czy dziesięć. No to spróbujmy policzyć. Dwa, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z ośmiu. Mamy iloczyn tutaj. E, pierwiastki są oba kwadratowe, więc możemy sobie to połączyć. dwa razy osiem to będzie szesnaście. Czyli mamy pierwiastek z szesnastu. Dodać. Znowu tu mamy iloczyn. Oczywiście kolejność działań, więc nie mogę sobie dodać tego. Muszę, muszę dodać tą całość. Cały ten iloczyn. E, dwanaście, pierwiastek z dwunastu nie wiem ile to jest. Pierwiastek z trzech nie wiem ile to jest. Więc mogę sobie schować pod jeden pierwiastek. dwanaście razy trzy, czyli trzydzieści sześć. Pierwiastek z szesnastu jest równy cztery. Pierwiastek z trzydziestu sześciu jest równy sześć. cztery plus sześć, dziesięć. Natomiast drugi przykład. pięć, pięć dziesiątych razy pierwiastek kwadratowy z dwudziestu do potęgi drugiej. Pamiętajcie, że w tym zapisie podniesiony do potęgi drugiej jest tylko to, co jest w nawiasie. To nie. Więc yy, początek muszę przepisać. Pierwiastek z dwudziestu do potęgi drugiej. Jeśli mam coś do potęgi drugiej, a jest to pierwiastek kwadratowy, to to nam się wszystko usuwa i zostaje dwadzieścia. dwadzieścia razy pół, pół razy dwadzieścia. dwadzieścia połówek to jest po prostu dziesięć. Więc wybieramy odpowiednio zadania. No dobrze. Mam nadzieję, że przeżyliście te dwa filmy. Chyba nie było aż tak tragicznie, ale to też pokazuje jakby w jakim kierunku bardziej można się przygotowywać e, i spodziewać, czego, jakby, co, co powinniście wiedzieć po tych pierwiastkach i potęgach. Jeśli chodzi o kolejne zadania, to na stronie trzydziestej, trzydziestej pierwszej będzie mnóstwo fajnych zadań, ale mam nadzieję też, że już yy, yy, chciałabym, żeby ktoś z Was może spróbował zadania zrobić. Myślę, że byłoby miło. Yy, zadania, jest kilka zadań bardzo ciekawych.
Więc jeśli ktoś ma ochotę, to otworzyć, możecie wysłać te, takie zadania, nie wiem, wybrać sobie pięć, albo nie, możecie, możecie na dole napisać na przykład, które zadanie chcielibyście zrobić, bo na przykład zupełnie nie wiecie, jak je zrobić, a, a chcielibyście się troszeczkę rozwinąć, to w komentarzu napiszcie to, nie wiem, pięć zadań, które by miało, które by się tam pojawiło, to po prostu wybierzemy z tych zadań i zrobię taki dodatkowy film. Już nawet nie chodzi o oceny, chociaż jak ktoś by zrobił, no to może bym dodała oceny. No dobra, bardzo Wam dziękuję i życzę miłego dnia.